Realizacja spotkania w ramach Biblioteki Bohaterów była możliwa dzięki wsparciu Grupy P Z U.
Cześć, z tej strony Piotr Drzewiecki, a to jest podcast Biblioteka Bohaterów. Razem ze mną Kuba Borowy, jeden z założycieli oraz wiceprezes Fundacji Innovations Hub. Cześć Kuba, fajnie mieć Cię dzisiaj z nami w naszym podcaście.
Cześć Piotrek, nawet nie wiesz, jak ja się cieszę, że jestem w tym podcaście.
Jesteś e, moim wyjątkowym gościem, dlatego że jako jeden z nielicznych wybrałeś nieco wąską i bardzo interesującą ścieżkę, jeżeli chodzi o działalność społeczną, a mianowicie e, zwią- wasza działalność społeczna związana jest z biznesem. Jak udaje się to pogodzić?
Jasne, to jest przepyszne pytanie i to jest wąt-, ta, taka, taka wizja tego, że nie da się połączyć biznesu i działalności społecznej jest, jest bardzo powszechna, to, natomiast zupełnie nie jest prawdziwa. Myślę, że one bardzo często idą w parze i one idą w parze przede wszystkim, kiedy idą w parze, to wydaje mi się, że ta działalność społeczna często jest bardziej zrównoważona. Oczywiście wtedy, kiedy może być. Ta główna działalność.
No jasne, jeżeli, jeżeli, jeżeli chodzi o różne praktyki C S R-owe, korporacyjne, jasne, wtedy to się wiąże z działalnością biznesową, ale ty postanowiłeś założyć fundację. Co cię do tego skłoniło?
Jasne. Tak naprawdę zaczęło się zupełnie od, od projektu, który miał stricte nacechowanie działalności społecznej. To oryginalnie projekt się nazywał MedBiz Innovations Program i to był efekt takiej mojej obserwacji z początku studiów, że jest, że polskie uniwersytety działają bardzo tak w silosach. Mamy świetnych studentów medycyny, którzy potrafią bardzo dużo, ale którzy rozmawiają głównie z innymi studentami medycyny. Ta sama sytuacja dzieje się w świecie biznesu, dzieje się w świecie technologii, dzieje się w świecie prawa. I jest bardzo mało przenikających się ścieżek między tym. I ta obserwacja, którą poczyniłem ja i którą poczyniło kilka innych osób w moim, moim środowisku, doprowadziła nas do tego, że zaczęliśmy tworzyć program mentoringowy. I zaczęliśmy zastanawiać się, e, zacząłem zastanawiać się, w jaki sposób można połączyć te wszystkie osoby, co łączy wszystkich. No i taką rzeczą, która dość uniwersalnie łączy nas wszystkich, jest wizja wspólnego sukcesu. Ona, ten sukces niekoniecznie musi być pieniężny, to jest raczej kwestia takiego sukcesu i dumy samych z siebie. Stąd pomysł, żeby połączyć te wszystkie cztery, te, te cztery grupy wizją założenia wspólnego startupu, wspólnego biznesu, tak żeby sprawdzić, tak, tak żeby po pierwsze stworzyć pole do łączenia tych różnych środowisk, a po drugie po to, żeby cały czas mieć tą, tą no nie chcę powiedzieć tą marchewkę przed sobą, raczej tą piękną wizję przed sobą tego, co można wspaniałego zrobić, jeśli połączymy zupełnie otwarte, proaktywne osoby o zupełnie różnym backgroundzie i zupełnie różnych umiejętnościach. I to się sprawdziło. I po kilku udanych edycjach tego programu, gdzie te startupy faktycznie zaczęły powstawać i, i zaczęliśmy tworzyć ekosystem takich bardzo młodych startupów, oczywistym kolejnym krokiem było założenie fundacji, która, która będzie się tym zajmować na pełny etat, że tak powiem.
Okej, a więc łączenie ludzi to było to, od czego się zaczęło. Obecnie sprofesjonalizowaliście działalność i jak myślisz, w którym kierunku to pójdzie? Czy ta działalność społeczna zostanie utrzymana? Myślisz, że znajdą się osoby, których, które będą skuszone tą wizją?
Myślę, że tak i widzimy to bardzo po sobie. No oczywiście musieliśmy zupełnie, po, po całej naszej organizacji to widać, oczywiście musieliśmy gdzieś tam zmienić model operacyjny. Inaczej się pracuje w momencie, kiedy, kiedy jest się na drugim roku studiów i można ściągnąć efektywnie nieskończoność osób i każdy będzie robił coś tam, a inaczej w momencie, kiedy tego czasu nie ma aż tak dużo i kiedy prowadzimy realną fundację, gdzie rzecz jasna te ograniczenia muszą istnieć. Natomiast tak, to, to świetnie idzie w parze. I to idzie w parze na kilku płaszczyznach. Po pierwsze tym, że nadal nasze cele statutowe są bardzo silnie związane z realizacją celów społecznych. Nasze programy koncentrują się na obszarach właśnie medtechu i greentechu, które, które pełnią ogromnie ważną rolę. Innowacje generalnie w tych obszarach pełnią ogromnie ważną rolę społeczną. To po pierwsze. A po drugie, mimo tego, że zaczęliśmy tworzyć startupy, które naprawdę działają, które współpracują z funduszami venture capital, które pozyskują finansowanie i które prowadzą działalność komercyjną, to nadal gdzieś ten aspekt społeczny i, i ta misja, od której zaczęliśmy, czyli tworzenia tych, wspierania różnorodności fundamentalnie, takiej, takich interdyscyplinarnych społeczności, nadal jest takim corem naszej działalności, jest, jest podstawą, która nas łączy.
Wiele razy w trakcie odcinków naszego podcastu poruszaliśmy temat tego, że angażować się społecznie można w każdym wieku, nie zawsze poświęcając cały swój wolny czas, ale chociaż jego cząstkę. Powiedz mi, jak to wygląda u was, bo wspomniałeś o tym, że znacznie łatwiej jest angażować się na początku studiów, wspomniałeś o drugim roku studiów, z czasem jest trochę ciężej, no bo dochodzą obowiązki zawodowe. Jak można zachować ten balans, aby z jednej strony e, mieć, e, mieć pracę, skupić się na rozwoju zawodowym, z drugiej strony działać społecznie, no a potem jeszcze mieć trochę czasu dla siebie?
Mhm. Świetne pytanie. Z ogromnie ciężką odpowiedzią do, do znalezienia uniwersalnie. Myślę, że to też, bo po pierwsze, żeby prowadzić całą organizację, to gdzieś tam wymaga miksu osób, które angażują się w to na pełny etat i osób, które się w to nie angażują na pełny etat, ale mają wystarczające zrozumienie tego, w jaki sposób działamy, żeby nie wkładając w to bardzo dużo godzin, nadal kontrybuować w wymierny sposób do tego, w jaki sposób działamy. Ja chcąc, nie chcąc, gdzieś muszę się zaliczyć do tej drugiej grupy, ze względu na ścieżkę zawodową, którą wybrałem poza um, współprowadzeniem tej fundacji.
Natomiast e, w jaki sposób to robić? Wydaje mi się, że po pierwsze warto to robić w momencie, kiedy to łączy się gdzieś z pasją. Nie, nie wyobrażam sobie rzeczywiście, żeby w momencie, kiedy pracuję na pełny etat, albo czasami więcej niż na pełny etat, żeby gdzieś szukać czasu na coś, co mnie fundamentalnie nie interesuje, ani nie zachwyca. To raczej musi być coś, coś co łączy pasją. I myślę, że najważniejsze w tym wszystkim jest, jak to zabrzmi potwornie trywialnie, ale, ale chyba ludzie. Przez to, że w InHubie jest bardzo dużo różnych osób z zupełnie różnych środowisk, ale niesamowicie ciekawych osób, to w naturalny sposób łatwiej jest znajdować ten czas i znalezienie nawet co jakiś czas czasu, żeby po prostu się zdzwonić albo spotkać na żywo, bo to jest po prostu pyszna zabawa. A to, że przy okazji robimy startupy i to, że rewolucjoni- rewolucjonizujemy, myślę, że spokojnie mogę tak powiedzieć, polską scenę innowacji startupów, to nawet lepiej. Więc pewnie pasja i ludzie.
No to nic tylko... Mhm. Więc pasja i ludzie, no to to, co powiedziałeś o rewolucjonizowaniu polskiej sceny innowacji i startupów, to nic tylko pogratulować i ogromne gratulacje z mojej strony, ale zastanawiam się nad tym, w jaki sposób e, te umiejętności, e, te skillsy, których e, używasz ty konkretnie w, w działalności fundacyjnej, przekładają się na to, co robisz zawodowo. Czy ta działalność społeczna w jakiś sposób uzupełnia twoją pracę, czy raczej to właśnie te kompetencje społeczne pozwoliły ci wznieść się na trochę wyższy poziom, jeżeli chodzi zawodowo, i cię rozwinąć pod tym kątem?
Jasne. Myślę, że w obie strony to działa, natomiast chyba dużo bardziej właśnie ta moja działalność społeczna pozwoliła mi się szybciej rozwijać na mojej ścieżce takiej bardziej zawodowej, nie stricte związanej społecznej, niż odwrotnie. Chociaż myślę, że to w obie strony działa i to jest pewnie kwestia może trochę, trochę priorytetyzacji, może jakby specyfiki tego, co się robi. Natomiast e, mi się to bardzo przydało i do tego, żeby się dostać tam, gdzie jestem teraz, a, a dla kontekstu pracuję w konsultingu strategicznym. E, po pierwsze, żeby się tam dostać, a po drugie, żeby dużo lepiej działać. I wynika to z tego, że wydaje mi się, że prowadząc projekty społeczne, a przed powstaniem Fundacji Innovations Hub byłem zaangażowany w kilka swoich, kilka nie tylko swoich projektów, z których największy pewnie będzie konferencja Copernicus pod United Nations, więc coś, coś zupełnie innego, związane z dyplomacją. I w tym wszystkim wydaje mi się, że po pierwsze miałem ekspozycję na zupełnie różne osoby, z zupełnie innych baniek niż ta moja, co w naturalny sposób wpływa na to, że nie, nie czuję się dziwnie albo bardzo szybko adaptuję się do nowych, do, do nowych środowisk. Pierwsze, a po drugie dużo szybciej się adaptuję do sytuacji, bo w momencie, kiedy tworzymy działalność społeczną, zazwyczaj projekty społeczne po pierwsze nie mają przesadnie dużych budżetów, jest bardzo ciężko rozmawiać z interesariuszami, bo nie ma zysku jako takiego i ta, ta wizja, wartość, którą dowozimy my jako projekt społeczny, jest bardzo, no, w pewnym sensie abstrakcyjna.
Więc sprawienie, takie oswojenie się z tym i właśnie po pierwsze z rozmową z zupełnie różnymi ludźmi, a po drugie z taką bardzo szybką adaptacją i prowadzeniem tych projektów przy bardzo ograniczonym budżecie, przy ograniczonym czasie, przy, przy właśnie zaangażowaniu osób zupełnie różnych, myślę, że jest zupełnie uniwersalną umiejętnością. I to, czy później pójdzie się założy własny startup, czy pójdzie się do funduszu, czy pójdzie się do konsultingu, czy zostanie dyplomatą, to na koniec dnia nie ma znaczenia, bo, bo wydaje mi się, że robienie działalności społecznej, robienie projektów społecznych bardzo uczy rozwiązywania problemów. A na koniec dnia większość prac polega na rozwiązywaniu problemów.
Okej, a więc rozwiązywanie problemów i pomaganie innym. A jakie, z jakim przesłaniem zwróciłbyś się do osób, które chcą dopiero stawiać pierwsze kroki w trzecim sektorze, w, w zakresie działalności wolontariackiej, w działalności społecznej? Jak zacząć, a właściwie od czego zacząć? Jakie protipy byś, mówiąc kolokwialnie, sprzedał takim osobom?
Mhm. O, chyba pierwszym, najważniejszym, i to będzie taka, taka trochę taka filozoficzna odpowiedź, ale gdzieś tam pewnie najważniejszym będzie odpowiedzieć sobie na pytanie po co. Po, po co robić to, co robić. Zanim w ogóle zaczniemy coś robić, to myślę, że to jest takie pytanie, które warto sobie zadać, bo jeśli nie będziemy potrafić, potrafili sami przed sobą odpowiedzieć na pytanie, po co właściwie mielibyśmy cokolwiek robić, to co inni nam proponują albo to, co sami chcemy stworzyć, to myślę, że dużo łatwiej nam będzie odpuścić. Po prostu przy pierwszej lepszej okazji, kiedy będziemy musieli znaleźć kompromis między właśnie życiem prywatnym, między pracą i między tą działalnością społeczną, a takie kompromisy się bardzo szybko pojawiają. Więc to pewnie jest pierwsze pytanie. A jak już wiemy po co robimy to, co robimy, no to takim, rzucę delikatnym kolokwializmem, myślę, że warto po prostu robić rzeczy. I to niekoniecznie, myślę, że nie ma sensu, nawet jeśli na przykład chcemy angażować się w projekty społeczne, nie po to, nie dla samych projektów społecznych długoterminowo, albo nie po to, żeby to robić przez całe życie, albo zakładać fundację, bardziej po to, żeby się złapać doświadczenie i dostać się do pracy, to myślę, że nie ma sensu szukać projektów, które w naszym odczuciu będą jak najlepiej pasować do tej pracy, którą, albo do tej ścieżki kariery, do której chcemy się dostosować w przyszłości. Myślę, że właśnie a propos tego, co mówiłem wcześniej, a propos tej pasji robienia rzeczy, które są naprawdę głęboko interesujące dla nas, myślę, że warto robić cokolwiek, co uznamy za ciekawe, zwłaszcza w moim wykonaniu samemu startować takie rzeczy albo angażować się w projekty innych osób i wtedy robić te rzeczy. I w międzyczasie właśnie wydaje mi się, że na koniec dnia takim wspólnym mianownikiem, który ja widzę w swojej ścieżce kariery, a gdzieś tam, gdzieś tam wymieszałem bardzo dużo różnych ścieżek, no to takim wspólnym mianownikiem jest właśnie umiejętność rozwiązywania Problemów. Kompleksowych, trudnych, nieoczywistych problemów. A tego myślę, że się po prostu uczy, robiąc rzeczy. Dosłownie.
No, myślę, że na pewno o wiele łatwiej uczyć się sztuki rozwiązywania problemów z ograniczonym, małym budżetem, budżetem przy własnym projekcie niż w dużej kancelarii, w dużej korporacji, czy po prostu w dużej firmie, zajmując się zadaniami w nieco większej skali, dlatego że no, zaczynając od tych małych rzeczy możemy nabyć pewnych unikatowych umiejętności, które potem, potem przysłużą się już nam w życiu zawodowym. Ale jest, jest pewne zagadnienie, które również muszę poruszyć, a znam je z autopsji, dlatego że działalność społeczna to nie zawsze jest droga usłana różami i nie zawsze wszystko będzie się udawać, nie zawsze wszyscy sponsorzy będą zainteresowani wsparciem nowych przedsięwzięć, nowych projektów i często pojawiają się wyzwania.
Dokładnie.
I właśnie o wyzwanie chciałem zapytać. Na jakie wyzwania w tym trzecim sektorze natrafiłeś ty i jakie znalazłeś sposoby na to, aby je przezwyciężyć?
Mhm. To jest super pytanie i, i bardzo, bardzo praktyczne. Mm. Zarówno, no to w sumie zacznę od InHubu. Tworząc, tworząc InHub, InHub zaczął jako projekt studencki. Projekt studencki, co ważne dla kontekstu, realizowany na S G H U. I to jest o tyle ważne, że na S G H U jest realizowane bardzo dużych, bardzo dużo projektów. W większości konferencji, ale nie tylko. Generalnie jest dużo projektów. Więc ta konkurencja jest ogromna i w przeciwieństwie do tego, jak myślę, że wyglądało to, nie wiem, dziesięć piętnaście lat temu, samo zgłoszenie się w tym momencie do kogoś, kto robi biznes, do firm, do, do, do konkretnych osób i powiedzenie, że wow, patrzcie, mamy super projekt, który robi super rzeczy i realizuje fantastyczne misje, myślę, że to, to już nie działa. W sensie takich projektów jest mnóstwo, więc to samo w sobie nie, nie rozwiązuje żadnego problemu i w ten sposób na pewno się, myślę, że bardzo ciężko w ten sposób jest pozyskać jakichkolwiek wartościowych partnerów. No a na koniec dnia bez pozyskania bardzo wartościowych partnerów bardzo ciężko jest dobrze realizować działalność społeczną, zwłaszcza w takim wydaniu, w jakim ja na przykład ją realizuję, która jest mniej wolontariatem, a właśnie czymś związanym z, z biznesem, no bo, no bo ciężko, żebym ja wniósł realną wartość dla młodych innowatorów, będąc na drugim roku studiów i nigdy nie będąc innowatorem. Więc ja co najwyżej mogę być pośrednikiem. E, także myślę, że warto, po pierwsze warto się nie zniechęcać, to jest oczywisty truizm, i zastanowić się, z kim tak naprawdę chcemy współpracować i kogo potrzebujemy, jakich umiejętności nie mamy albo jakiej wiedzy nie mamy do tego, żeby rzeczywiście realizować tą, tą misję, którą mamy i na którą się wszyscy umówiliśmy w danej, przy danej inicjatywie społecznej. A po drugie, i to jest chyba pułapka, w którą bardzo łatwo wpaść, e, trochę mniej chyba patrzeć na siebie jako taką osobę, która przyszła i zrewolucjonizuje wszystko z miejsca, e, tylko za-, zastanowić się po pierwsze, czego potrzebuje moja grupa docelowa, tak realnie, jaki jest jej problem, jaki problem tej grupy docelowej rozwiązuje, a po drugie, jaki problem albo jaką przysługę wyświadczam e, potencjalnym partnerom.
Bo na koniec dnia to będzie powód po pierwsze, dla którego ludzie będą zgłaszać się do tych inicjatyw, a po drugie, dla którego partnerzy będą zgłaszać. I u nas zaczęło się rzeczywiście od tej wizji łączenia różnych osób, natomiast dość szybko zdaliśmy sobie sprawę, że te startupy powstają częściowo dlatego rzeczywiście, że potrafimy połączyć osoby o z zupełnie różnych środowisk. Natomiast w dużej mierze wynik- bardzo szybko zdaliśmy sobie sprawę, że znakomita większość osób zgłoszonych do naszych programów w pierwszych dwóch edycjach to byli tylko studenci medycyny. I doszliśmy do tego, że my przez przypadek znaleźliśmy ogromny problem społeczny, którego, od którego w ogóle nie zaczęliśmy, mianowicie to, że jest mnóstwo studentów medycyny i kierunków technicznych, którzy mają super pomysły biznesowe i oni chcą tworzyć projekty biznesowe i tworzyć innowacje, również innowacje społeczne, tylko że nie mają zupełnie narzędzi ani czasu do tego, ani, ani przestrzeni. I gdybyśmy od początku po prostu zadali dosłownie, pochodzili i porozmawiali ze studentami i popytali ich wprost, czego oni w zasadzie potrzebują, no to szybciej byśmy zdali sobie sprawę, gdzie jest ta prawdziwa, ta, ta największa wartość, którą wnosimy i pewnie szybciej przeskoczylibyśmy gdzieś tam jakiś pułap wielkości. I to samo dotyczy partnerów. Także tak myślę, że warto, bardzo warto refleksyjnie, krytycznie i w taki aż biznesowy sposób podejść do właśnie naszej działalności społecznej i zastanowić się, po co to robimy i, i w zasadzie co chcemy rozwiązać.
Kuba, to była bardzo konkretna odpowiedź i myślę, że osoby, które są zainteresowane tym, aby swoją ścieżkę zawodową związać typowo z biznesem, mogły się, mogą z niej wyciągnąć wiele wartościowych lekcji, ale nasza rozmowa niechybnie zmierza do, do końca. Z jakim przesłaniem, takim krótkim przesłaniem zostawiłbyś naszych słuchaczy, aby zachęcić ich do tego, żeby rozwijać się może nie tylko biznesowo, nie tylko skupić się na swojej karierze, ale również spróbować zrobić coś dobrego dla innych?
Jasne. Takim przesłaniem będzie, kurczę, nie chcę powtórzyć znowu hasła rób rzeczy, ale trochę powtórzę, bo bardzo ważne dla kontekstu będzie to, że InHub nie jest zupełnie, czy Medbiz wcześniej, jako projekt nie był pierwszą rzeczą, którą ja robiłem w życiu. Takim projektem, tym pierwszym, takim naprawdę dużym projektem, który, który koordynowałem od początku do końca, była właśnie konferencja Copernicus Model United Nations, czyli symulacja obrad O N Z. I mimo tego, że ona nie miała nic wspólnego z biznesem i ja też nie podchodziłem do niej biznesowo, to to było coś, czym ja się pasjonowałem w liceum. To było coś, w co chciałem poświęcać swój czas nawet w klasie maturalnej i, i to było ważniejsze niż uczenie się do matur czy do olimpiad. I na koniec dnia, dzięki temu, że zrobiłem ogromny projekt w żaden sposób niezwiązany z biznesem, mimo tego, że od początku wiedziałem, że gdzieś w biznesie chcę wylądować, to dzięki temu doświadczeniu wcześniejszemu z Komuna dużo łatwiej byłoby mi stworzyć projekt, który już miał zaplecze biznesowe. Więc myślę, że takim przesłaniem będzie robienie rzeczy i takie szukanie, takie ciekawe szukanie rzeczy, które, którymi niekoniecznie byśmy pomyśleli, że to jest coś, co chcemy robić, ale jak nadarza się taka okazja, albo widzimy, że jest taki problem społeczny, to może warto się zakręcić i spróbować go rozwiązać, nawet jeśli to zupełnie nie jest nasza branża, bo po pierwsze może to się zrobi nasza branża, Po drugie, na pewno to zaprocentuje. Nie ma sensu.
Wielkie dzięki za rozmowę. Wielkie dzięki za rozmowę. Przepraszam, wciąłem się ostatnie zdanie.
Ostatnim zdaniem było to, że nie ma sensu czekać na jakiś idealny projekt pod moje obecne zainteresowania, tylko raczej właśnie szukać. To będzie przesłanie.
Okej, a więc róbmy rzeczy, szukajmy nowych, ciekawych możliwości i starajmy się przy tym rozwiązywać problemy społeczne. Moim i waszym gościem był Kuba Borowy.
Zdecydowanie.
Kuba, wielkie dzięki za dzisiejszą rozmowę.
Ja ci bardzo dziękuję, Piotrze.
A ja dziękuję wam, drodzy słuchacze, za wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu Biblioteka Bohaterów.
Dziękujemy grupie P Z U za umożliwienie nam tego spotkania w ramach Biblioteki Bohaterów. Zachęcamy do wysłuchania pozostałych odcinków podcastu.